Cześć, witajcie u mnie w nowym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z zakupami. Nie są one duże, ale są takie świąteczne i chętnie Wam pokażę, co zakupiłam. Będzie tutaj spożywka, ale też rzeczy do domu. Natomiast nie dużo, bo tylko dwie. To co, może zacznę od tych rzeczy do domu. Byłam ostatnio w Home and You z dzieckiem swoim, no i namówiła mnie na kulę śnieżną. Ta, coś takiego. Ona jest no, moim zdaniem ogromna. O, zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Myślę, że w cenie regularnej bym jej nie kupiła, ale akurat jak byłyśmy, to była promocja, czyli kup dwie rzeczy, a jedna będzie dziewięćdziesiąt procent taniej. No to yy, ta kula mi się spodobała. I jeszcze dodatkowo wzięłyśmy taki nieduży pojemnik na ciastka. Tutaj już nawet są takie pierniczki, ale oczywiście można tutaj wsa-, włożyć co tylko się, yy, chce.
Dobrze, no to to tyle z rzeczy do domu. Aha, i jeszcze w Rossmannie, bo był obok Home and You, no to kupiłam takie chusteczki z pięknym napisem Beautiful Life. One w cenie regularnej to wychodzą po dziewięć złotych, natomiast były po piątce. No to wzięłam. Dobrze. Jakiś czas temu kupiłam sobie i też właśnie online herbaty Ronnefeldt, natomiast szukałam stacjonarnie ich. Dlaczego szukałam? Bo była przepyszna no i nie mogłam znaleźć. No to musiałam zamówić online. Tutaj jest typowa Earl Grey z bergamotką. Natomiast yy, pozostałe herbaty z Ronnefeldt mam typowo świąteczne. Nie ma tutaj po polsku opisu tych herbat, to może ja szybko zajrzę do swojej ściągi w telefonie i Wam przeczytam. I tak, yy, zobaczcie w ogóle, jak ta puszka z herbatą pięknie wygląda. Jest typowo świąteczna i ona w składnikach ma czarną herbatę, yy, anyż, płatki róży, pomarańcze, cząstki cynamonu i goździki. To jest taka. Jeszcze sobie zakupiłam w saszetkach Winter Dream i ja ją już miałam i była przepyszna. Natomiast co ona w sobie ma ze składników? Już Wam czytam. Rooibos, słodkie liście jeżyn i tak, cynamon, skórka pomarańczy i goździki. O, taka. I jeszcze dwie. Tak, to jest sto gram w liściach i to jest Winter Martian. Już, już będę mówić. Jej składniki to są czarna herbata, anyż, płatki róż, skórka pomarańczy, goździki i cynamon. I ostatnia Christmas Punch. I ona będzie miała w, swo- w swoim składzie yy, kawałki jabłek, hibiskus, płatki róży, aromat goździki, migdały, skórka pomarańczy, kardamon i cynamon. I te herbaty polecam Wam szczerze, bo moim zdaniem są przepyszne. Szkoda tylko, że trzeba je zamawiać online. Ja przynajmniej nigdzie w sklepie ich nie widziałam. No to jak są herbaty, no to też musi być troszkę kawy. I tak, z kawy to mam takie na kapsułki Dolce Gusto i Starbucks. Do ekspresu na kapsułki właśnie, takie słodkie. Tutaj jest o smaku karmelowym, a tutaj jest typowo świąteczna, limitowana seria. I jeszcze mam, nie wiedziałam nawet, że z Costy mają też kawę w kapsułkach i tu, i tu jest cappuccino i takie dwie zwykłe bez mleka.
O. Ja w ogóle spotkałam się z opinią, że kawa w kapsułkach to nie kawa, że kawy w kapsułkach nie da się pić. Natomiast yy, dla mnie kawa w kapsułkach to jest kawa, mało tego, ja ją uwielbiam i chętnie piję. No i oczywiście kawa, herbata, no to też coś słodkiego by się przydało. No to kupiłam taką o ładną świąteczną czekoladę w kształcie choinki, yy, gorzka z miętą i żurawiną i to fifi. Ale oczywiście nie wzięłabym tego, gdybym wiedziała, że coś dostanę od yy, świętego Mikołaja i mi właśnie yy, przyniósł. Pod choinką znalazłam też moje ulubione o, cukierki z Lindta. Taka bombonierka i, i taka. Ja Wam pokażę, jak te cukierki wyglądają. O, to są różne takie smaki zapakowane. Piękne. Ja yy, za chwilkę wsypię sobie te cukierki z Lindta do takiego właśnie mm, naczynia trzypoziomowego. I będzie można, i będzie to ładnie wyglądało tak świątecznie. I jeszcze tutaj zamówiłam też, widzę, że mam z kaszmiru skarpetki z Calzedonii. One tak wyglądają. Cena ich to dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja mam szare i czarne, natomiast była promocja weź cztery, to jedne będziesz miała gratis i ja nie skorzystałam z tej promocji, ponieważ ja ich nigdy nie miałam. Słyszałam pozytywne opinie na ich temat, ale jednak bałam się zaryzykować i wziąć aż tyle. Także wzięłam tylko dwie.
Mam na, jeśli się sprawdzą, to następnym razem na pewno skorzystam z promocji. Hitem jeszcze jest, w ogóle się nie spodziewałam nic od Świętego Mikołaja, natomiast jeszcze pod choinką znalazłam taki oto kosz. To jest kosz wypełniony, wypełniony herbatą z five o'clock. Tutaj jeszcze widzę, że jest konfitura świąteczna, czekolada, także będzie co pić tej zimy i na święta. Może yy, otworzę dla Was. O, na przykład wigilijny wieczór, five o'clock. Taka. Albo, a wiecie, yy, otworzyłam teraz ten kosz i jak to pięknie pachnie. Grudniowa noc i choinkowa yy, słodycz. Takie między innymi. O, albo ciężko wyciągnąć, albo taka czekolada, to jest ciemna z pomarańczą i cynamonem. W ogóle yy, spodobał mi się ten kosz, bo go potem będzie można wykorzystać. Prawda? Szkoda wyrzucać. Zawsze na coś się może yy, przydać. Dobrze, yy, to tyle yy, w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. A my widzimy się w następnym. Cześć!